Wicepremier, prognozy dla konsumentów nie są niestety dobre. Henryk Kowalczyk, ceny mogą rosnąć, ale żywności nie zabraknie. Dopóki nie ustabilizuje się sytuacja w Ukrainie, musimy się liczyć ze wzrostem cen produktów rolno-spożywczych. Prognozy dla konsumentów nie są niestety dobre, mówił w rozmowie z P A P wicepremier, minister rolnictwa Henryk Kowalczyk. Dopóki nie ustabilizuje się sytuacja w Ukrainie, ograniczony jest eksport zbóż z tego kraju, jest też groźba nieobsiania jakiejś ilości pól. Wzrost cen zbóż na rynkach światowych musi być brany pod uwagę i nie unikniemy skutków tych podwyżek także w Polsce, zaznaczył szef resortu rolnictwa w rozmowie z P A P. Kowalczyk zwrócił uwagę, że ceny zbóż już znacząco wzrosły i to przełożyło się nie tylko na koszty produkcji chleba czy makaronów, ale także na produkcję zwierzęcą. Jak mówił, drogie pasze to wysokie koszty hodowli, a to oznacza w kolejnych miesiącach zwyżki cen produktów mięsnych. Prawdopodobnie będą też wyższe ceny innych produktów roślinnych. Jaki to będzie wzrost, trudno obecnie ocenić, bo na to składa się wiele czynników. Poza wojną w Ukrainie na ceny mogą wpłynąć warunki klimatyczne, na przykład susza, wskazał. Wszystko będzie drożało, bo na koszty produkcji żywności wpływają ceny paliwa, nawozów czy energii, przyznał szef resortu rolnictwa. Podkreślił przy tym, że żywności nie zabraknie. Mimo że do naszego kraju przybyło około dwa milionów uchodźców z Ukrainy, żadne produkty spółek sklepowych nie zniknęły, zaznaczył Kowalczyk. Główny Urząd Statystyczny poinformował, że ceny towarów i usług konsumpcyjnych w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wzrosły rok do roku o dwanaście przecinek trzy procent, a w porównaniu z poprzednim miesiącem ceny zwiększyły się o dwa przecinek zero procent. Najmocniej podrożały paliwo oraz rachunki za energię. W obu przypadkach ceny były o ponad dwadzieścia siedem procent wyższe niż rok temu. Szybko drożeje też żywność. W kwietniu tempo wzrostu przyspieszyło z dziewięć przecinek trzy procent do dwanaście przecinek siedem procent. W ocenie analityków Polskiego Instytutu Ekonomicznego szczyt inflacji wystąpi w sierpniu i będzie na poziomie trzynastu procent. Wicepremier zauważył, że konflikt w Ukrainie będzie miał istotny wpływ między innymi na kraje Afryki, gdyż z Ukrainy, a także Rosji, eksportowane były duże ilości zbóż do tych państw. Obecnie wysyłka ziarna z Ukrainy drogą morską nie jest możliwa, porty Morza Czarnego są zablokowane. Kowalczyk zapewnił, że Polska stara się pomóc w przewozie ziarna z Ukrainy. Poinformował, że szesnastego maja spotka się z ministrem rolnictwa Ukrainy w obecności sekretarza stanu do spraw rolnictwa U S A i unijnego komisarza Janusza Wojciechowskiego. Będziemy rozmawiać, jak pomóc Ukrainie w eksporcie zbóż między innymi do krajów afrykańskich, zapowiedział szef M R I R W.